Witam Was serdecznie w drugiej części naszego podstawowego kursu e, jedzenia na surowo. Dzisiaj będziemy rozmawiać o tym, co w ogóle jeść, czy coś pozostaje do jedzenia. Odpowiedź jest bardzo prosta, zostaje cała masa różnych wspaniałych rzeczy do jedzenia. Wszystko, co nie jest podgrzane powyżej czterdziestu dwóch stopni, nie jest przetworzone, więc jest to bardzo prosta odpowiedź. Warzywa, owoce, kiełki, orzechy, nasiona, najróżniejsze nasiona, e, na przykład zmielone albo na noc zostawione w wodzie i e, te nasiona będą następnego dnia miękkie. E, można też jeść mięso surowe. Na pewno wielu z Was w życiu jadło już tatara. Ja jak byłem mały jadłem, od czasu do czasu jadłem tatara. Um, to już rzecz gustu. Teraz e, wycofałem się z jedzenia mięsa. E, do tego jeszcze mleko. Mleko też jest produktem surowym, ale oczywiście e, to już jest kwestia e, gustu. Ja preferuję odżywianie wegańskie, wegańskie na surowo. E, I o tym będę też tutaj Wam opowiadał. E, ogólnie rzecz biorąc, jest wiele różnych strategii, jak um, dużo tłuszczu, dużo węglowodanów, jak to wszystko mieszać, jak się z tym wszystkim, um, co jest najlepsze. Słuchajcie, odpowiedź prosta z mojej strony, nie e, bawcie się w takie rzeczy na początku, bo to Wam nic nie da. To jest, e, to jest zazwyczaj taki, e, taka przesiadka na tydzień, ale na pewno nie na dłużej. Um, starajcie się jeść tak, jak jedliście dzisiaj, nawet jeżeli jest to kotlet i frytki, to starajcie się wplatać coraz więcej tych składników wegańskich, surowych, nieprzetworzonych w waszą dietę. Jeżeli będziecie to robić systematycznie, powoli, to, to polubicie to prawdopodobnie, mam nadzieję zresztą, że polubicie. Jeżeli się na to rzucimy, ale tak, że po prostu zostawiamy to stare i teraz jest tylko to nowe, bardzo często z doświadczenia wiem, nawet swojego doświadczenia, że w tym momencie prędzej czy później, po tygodniu czy po trzech dniach, a może po miesiącu załamujemy się i wracamy do naszej starej diety, a tak powoli, powoli yy, będzie się to przekształcać. Jeżeli nagle Jemy wszystko, e, zmieniamy nasze przyzwyczajenia żywieniowe o sto osiemdziesiąt stopni. Prawdopodobnie na dłuższą metę, dłużej niż tydzień, nie uda nam się wytrzymać. A to nie o to chodzi, żeby wytrzymać, tylko o to chodzi, żeby po prostu nam to sprawiało przyjemność. Pomyślcie o tym, co do tej pory jedliście surowego i co Wam smakowało. Bo jedzenie wegańskie na surowo to nie jest temat na, na broszurkę czy na piętnaście minut rozmowy. To jest taki temat, to jest temat i pomysł na, na życie długie, zdrowe i bez bardzo wielu chorób. Odżywianiem wegańskim możemy bardzo wiele rzeczy regulować i możemy zapobiegać różnym chorobom skórnym, różnym chorobom serca, układów najróżniejszych i nadwagi i tak dalej. Dlatego to jest, to jest taka, to jest taki pomysł na, na życie, a nie na, a nie na, nie tylko na dobry wygląd i, i tak dalej. Tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że to wideo się Wam podobało. Jeżeli tak, to poproszę o kciuk do góry. Widzimy się jutro. Widzimy się jutro. Suerte Ventura. Mówił dla Was Paweł.